Jeżeli stres daje Wam o sobie znać nie tylko w życiu codziennym, ale również na skórze twarzy i na skórze głowy,
To zostańcie z nami, bo właśnie dzisiaj będziemy na ten temat rozmawiać.
Pamiętajcie o tym, żeby wcisnąć dzwoneczek, bo nowe filmy pojawiają się tu na kanale w każdą pierwszą środę miesiąca. Wszyscy wiemy, że organizm, nasz wygląd, jakby to jest taka trochę mapa tego, co się w organizmie dzieje, więc ta skóra twarzy, tak jak wspomniałaś, skóra głowy, w ogóle włosy często pokazują, że mamy dużo stresu, coś się dzieje złego. No i teraz, co powinno wzbudzać naszą uważność, że zaczyna się dziać coś złego właśnie na, na skórze głowy albo z naszą twarzą.
Organizm pod wpływem stresu produkuje między innymi kortyzol czy prolaktynę, które mogą negatywnie wpływać na cały cykl wzrostu włosa, powodując między innymi wypadanie, osłabienie włosów czy też ich łamliwość. Stres wpływa również i może nasilać wszelkie choroby skóry głowy, takie jak łuszczyca, łojotokowe zapalenie skóry głowy, atopowe zapalenie skóry, jak również łojotok.
Jak to wygląda, jeżeli chodzi o skórę naszej twarzy? Czego szukać?
w przypadku skóry twarzy podwyższony poziom kortyzolu również może objawiać się na naszej skórze poprzez podrażnienie skóry, poprzez przesuszenie skóry, poprzez zaczerwienienie skóry, czyli takie klasyczne objawy uszkodzonej bariery hydrolipidowej, co w konsekwencji może doprowadzić do nadmiernej produkcji sebum i w efekcie spowodować powstawanie zaskórników, również wyprysków, stanów zapalnych, ale także w późniejszym czasie również doprowadzić do spadku kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego, co będzie przyczyniało się do szybszego starzenia skóry również.
Kurczę, to są takie sygnały, które gdzieś tam dzieją się regularnie w cyklu jakby życia skóry. Ja na przykład u siebie bardzo często obserwuję, że jak zaczyna się u mnie coś dziać takiego stresowego, od razu pojawiają się jakieś niedoskonałości i, i wtedy właśnie wiem, że okej, kortyzol prawdopodobnie, prawda? To, to jakby
Dokładnie tak.
A taki długotrwały stres lub intensywny może wpływać też negatywnie na wszelkiego rodzaju łysienia, na przykład łysienie telogenowe, łysienie androgenowe czy łysienie plackowate.
tu... Okej, czyli mówimy o tym, do czego stres doprowadza, ale jakie nawyki, które myślę, że właśnie osoby takie, które się stresują, powielają codziennie, będą tym, na co trzeba uważać.
W przypadku skóry twarzy zwykle jest to właśnie takie nadmierne rozdrapywanie zmian zapalnych na skórze, co w konsekwencji może doprowadzić do tego, że na naszej skórze dłużej będą utrzymywać się przebarwienia pozapalne, bądź też w ogóle do nich doprowadzamy, więc zamiast ten wyprysk goi się w ciągu dwóch, trzech dni, to potrafi utrzymywać się nawet kilka tygodni.
Mhm.
Również takie utrzymywanie się tych przebarwień pozapalnych na skórze oczywiście może wiązać się z niedoborami w naszym organizmie, Ale generalnie jak poradzić sobie z takim wypryskiem na skórze twarzy? Świetnym protipem będą również takie plasterki na wypryski, które możemy sobie nakleić na zmianę zapalną, na przykład zostawiając ją na całą noc, dzięki czemu rano już ten wyprysk jest dużo bardziej wyciszony i ta zmiana zapalna szybciej się będzie regenerować i goić.
No tak, bo oprócz tego, że tam są te składniki, które pomagają się goić, to po prostu zakleja nam tę możliwość drapania.
Dokładnie.
No dobra, mówimy teraz o twarzy. Chyba najczęściej, jak mogę gdzieś tam skojarzyć, co jeszcze ewentualnie robimy, obgryzanie paznokci,
Mhm.
Tak.
prawda? To jest też takie maniakalne.
Mhm, tak, też bardzo często to, to, to obserwuję właśnie.
Tak, albo gdzieś tam wyrywanie sobie skórek, to też jest takie popularne.
Mhm.
A co jeszcze, jeżeli chodzi na przykład o włosy?
Mhm. E, Jednym z takich poważniejszych przejawów właśnie stresu jest trichotillomania, wyrywanie właśnie włosów pod wpływem stresu.
Mhm. Mhm.
Osoby dotknięte tym zaburzeniem najczęściej wyrywają sobie włosy z, z głowy, z brwi czy rzęs, ale również z innych okolic ciała.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm, Także i właśnie dlatego warto nie bagatelizować tego schorzenia, tylko zgłosić się do specjalisty, który, który nam pomoże. Najczęściej jest to współpraca dobrego psychologa z, z trychologiem, który pomoże nam wyjść e, z problemu.
Czyli to jest jakby sprzężone i warto to połączyć w taką no, terapię, myślę.
E, Tak, terapię właśnie.
Zadbać też o głowę, czyli ten początek w ogóle całego stresu, prawda?
Mhm. A często jest to taki dość e, wstydliwy temat i, i, i też na pierwszych konsultacjach czasami niełatwo jest to wyłapać.
Mhm.
e, Też osoby często nie chcą o tym mówić.
Mhm. To teraz stwórzmy taką listę takich dobrych nawyków, żeby nie było, że mówimy o samych takich negatywnych tutaj rzeczach.
Mhm.
Co powinnyśmy wdrożyć w nasze życie, żeby tego właśnie stresu i tych efektów stresu było mniej?
Mhm. E, Ja podczas konsultacji często przypominam o tym, aby przede wszystkim zadbać o takie podstawy, o których gdzieś e, często zapominamy.
Mhm.
Czyli przede wszystkim taka zdrowa, nieprzetworzona, e, zbilansowana dieta, która jest e, bogata w białko, e, kwasy tłuszczowe, ale również e, witaminy, minerały.
Mhm. Mhm.
Ważne, żeby ta dieta była taka kolorowa, e, żeby były o- owoce, warzywa. Często zauważam, że mało jest w tej diecie białka. No, a jednak włosy są głównie zbudowane z białka i, i właśnie dlatego e, warto zadbać o takie odpowiednie źródło tego białka w diecie.
Czyli o ten budulec. Też to usłyszałam na wizycie właśnie u trychologa, że mm, mam za mało białka w diecie, bo właśnie było widać, że ten włos wyrasta, ale wyrasta słaby, więc jakby chyba kobiety w ogóle mają taką tendencję do spożywania za małej ilości białka w diecie.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Więcej jest zazwyczaj tych węglowodanów, czyli na przykład owsianeczka z owocami, bez ja- żadnego źródła białka.
Mhm. Mhm. <laughs>
Ja
Aha.
I unikamy tłuszczy też.
to często obserwuję.
Aha.
Tak, tak.
Bo trochę tak nam się te tłuszcze kojarzą negatywnie. Taki mają
No tak.
Mhm.
wydźwięk, nie? Że tłuszcze będą nas tuczyć.
Mhm. Przytyjemy.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
A prawda jest taka, że one są bardzo potrzebne, jeśli chodzi o wsparcie naszego układu hormonalnego również, więc zamiast ich unikać, to powinniśmy właśnie sięgać tylko po takie zdrowe źródła, czyli
Mhm.
Mhm.
właśnie orzechy, generalnie nasiona słonecznika, tak żeby faktycznie te tłuszcze dostarczać, tylko po prostu wartościowe.
Mhm. Mhm.
Warto wspomnieć o takim czasie dla siebie, czyli bycie tu i teraz, znalezienie chociaż pięć minut dla siebie na takie czynności, które naprawdę sprawiają nam przyjemność.
Mhm.
Czyli na przykład słuchanie swojej ulubionej muzyki, czytanie książki, które nawet, y, kilka minut dziennie czytania takiej książki pomoże nam obniżyć ten, y, kortyzol.
Mhm. Kortyzol. Mhm.
W-, Wszelkie techniki relaksacyjne, czyli na przykład oddechy, nie mówię o jakichś długich sesjach oddychania, mm, ale nawet takie krótkie, pięciominutowe, świadome oddechy, to już będzie fajnie nam wpływało tak wycisza-, wyciszająco na, na organizm.
Mhm. Mhm. Trzeba sobie budzik ustawić w telefonie na jakąś konkretną godzinę, gdzie wiemy, że okej, robi się wolniej, spokojniej, ogarnij teraz te pięć minut, nie rób nic.
<laughs> Mhm.
A jak już pozostając w temacie budzika, to przejdźmy płynnie do tematu snu i higieny snu.
Mhm. Ach. <laughs>
Mhm.
Bo generalnie jak ja właśnie rozmawiam ze swoimi pacjentami w gabinecie, to powiem wam szczerze, że temat snu u nas leży totalnie i zupełnie.
Mhm.
I prawda jest taka, że nawet jeśli ktoś już śpi te generalnie siedem godzin, to mimo wszystko ten sen nie jest jakościowy i wartościowy, bo
Mhm.
Mhm.
bardzo istotne jest to, jak my się przygotowujemy do tego snu. Tu nie chodzi o to, żeby teraz tak samo jakąś jogę przed snem uskuteczniać, tylko chodzi po prostu o to, aby faktycznie tą godzinę przed nie naświetlać się tym telefonem,
Tak. Mhm. Chociaż godzinkę. Mhm.
Mhm.
żeby faktycznie ograniczyć ten dostęp światła niebieskiego, jeśli chodzi o naszą skórę. Zadbać właśnie o to, żeby przed snem wywietrzyć na przykład to pomieszczenie, żeby ono było takie przyjemne, chłodne do snu, żeby było faktycznie tak relaksująco, nie było to pomieszczenie, żeby, żeby nie było zbyt wysokiej temperatury. Zadbajmy o takie podstawy właśnie jak odżywianie, jak sen, a naprawdę zauważymy ogromne rezultaty w naszym zdrowiu skóry twarzy i skóry głowy.
Mhm. Mhm. Też, e, chciałabym jeszcze dodać, że odnośnie takiego zredukowania tego napięcia, mhm. bardzo fajnie jest włączyć masaże skóry głowy, które nie dość, że będą działać tak relaksująco i odprężająco dla całego ciała, ale również będą działać pobudzająco krążenie, co przyczyni się też na lepszy wzrost nowych włosów.
Mhm. Mhm. No teraz jeszcze, jeżeli chodzi o twarz, jest Kobido, prawda? Jakby coraz więcej się o tym mówi.
Tak.
Mhm.
E, czy to też działa tak relaksująco, odprężająco? Bo dla mnie na przykład Kobido to było po prostu esencja relaksu.
Tak, jejku, ja też lubię bardzo.
Tak, jest to generalnie super rozwiązanie właśnie, jeśli chodzi o stres.
Mhm.
Natomiast tutaj bardziej dla osób właśnie, które mają problem ze skórą taką starzejącą się, no na pewno nie przy stanach zapalnych i generalnie nie tylko przy wypryskach, ale w ogóle przy takim ogólnym stanie zapalnym na skórze, czyli nie w momencie, kiedy na przykład mamy rumień, czyli właśnie mamy aktywne A Z S bądź L
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Mhm.
Z S na skórze, bo jednak takie rozgrzewanie skóry poprzez ten masaż może zaostrzyć ten
Mhm.
Mhm.
problem.
Jak powinna wyglądać ta pielęgnacja w tym okresie takim stresowym?
Mhm. Przede wszystkim pielęgnacja powinna być dopasowana pod aktualne potrzeby skóry głowy, ale również potrzeby włosów. Mm, istotną kwestią jest odpowiednio dobrany szampon. E, polecam włączyć do pielęgnacji, y, szampon od Tołpy. On działa tak Nawilżająco, kojąco, też oczyszcza delikatnie, bez wywoływania takich podrażnień, więc będzie też bardzo fajną opcją.
Mhm.
Warto stosować go naprzemiennie z szamponem wzmacniającym porost. Ja bardzo lubię szampon Pharmaceris.
Mhm.
Ma składniki takie aktywujące, pobudzające, więc będzie fajnym wsparciem akurat kiedy zmagamy się z wypadaniem włosów.
Mhm. Wtedy, kiedy widzimy, że tych włosów podczas mycia leci więcej, na szczotce zostaje więcej, przeplatamy sobie taką delikatną pielęgnację do skóry głowy razem z czymś, co wzmaga porost.
Tak, na dany problem, czyli na przykład jeżeli zmagamy się z wypadaniem, fajnym wsparciem będzie szampon y, przeciw wypadaniu, ograniczający wy- wypadanie, naprzemiennie właśnie z szamponem nawilżającym.
Mhm. Mhm.
Ważnym też elementem pielęgnacji jest odpowiednio dobrany peeling, który ma za zadanie przede wszystkim oczyścić skórę głowy, a taka oczyszczona skóra głowy lepiej wchłania wszelkie składniki odżywcze zawarte z, właśnie w ścierkach, więc podstawa to jest właśnie też oczyszczenie skóry głowy.
Mhm. Podstawa. Tu w ogóle trzeba wspomnieć, że to nie jest peeling mechaniczny, taki ścierający, tylko enzymatyczny i to jest w ogóle jeden z moich ulubieńców. Ja już chyba zużyłam y, z dwa opakowania.
Moje klientki tak samo bardzo chwalą zawsze sobie ten produkt i wracają do niego, bo nie dość, że on fajnie oczyszcza, to robi też takie fajne odbicie włosów od nasady.
Tak.
Te włosy są takie bardziej uniesione, więc no taki must have.
Tak, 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 tak. Tak, dokładnie. To jest marka dziewczyny Aromasy.
<laughs> Niestety często skupiamy się głównie właśnie na oczyszczeniu skóry głowy, zapominając o nawilżeniu, a tutaj ważny jest ten balans.
Mhm.
Polecam włączyć produkty nawilżające do pielęgnacji. To jest taki żel serum z Anwen, który bardzo fajnie się sprawdza właśnie u moich podopiecznych.
Mhm.
Działa kojąco dla skóry, nawilżająco, będzie też tak wzmacniał barierę skórną, także warto sobie włączyć jakiś produkt taki typowo nawilżający. A gdy nasza skóra będzie już odpowiednio przygotowana, odżywiona i, i nawilżona, to wtedy możemy również włączyć preparaty stymulujące, czyli wcierki, które ma, mają za zadanie pobudzić porost włosów i ograniczać ich wypadanie.
Mhm.
I po każdym nałożeniu właśnie takiego, takiego serum czy wcierki ja zalecam wykonać taki krótki masaż skóry głowy, aby dodatkowo jeszcze wzmocnić to działanie takie pobudzające.
Mhm. Mhm. No dobra, to myślę, że mamy takie kompendium tutaj na stres, jeżeli chodzi o, o skórę głowy. Co możesz zaproponować do, do, do skóry twarzy?
W przypadku skóry twarzy, kiedy pod wpływem stresu ta bariera hydrolipidowa jest um, często właśnie uszkodzona, więc ta skóra jest przesuszona, zaczerwieniona, często właśnie pojawiają się wypryski.
Mhm.
Wtedy nie eksperymentujemy, przede wszystkim nie wprowadzamy substancji aktywnych, nie stosujemy kwasów, retinoidów. Kluczowe jest to, aby skupić się przede wszystkim wtedy na odbudowie tej bariery hydrolipidowej, na regeneracji, aby pozwolić tej skórze się wyciszyć i żeby zredukować właśnie ten stan zapalny, który się na niej w tej chwili objawia. Więc ważne jest, aby ta pielęgnacja była taka bazowa, minimalistyczna przez taki okres miesiąc, półtorej, żeby mogła wrócić ta skóra na swoje tory. Więc jeśli chodzi o oczyszczanie skóry, to polecam produkt Nacomi z ceramidami, który zawiera również prebiotyki i trehalozę, więc już na samym etapie mycia skóra będzie bardzo ładnie nawilżona. Możemy go również wykorzystać do demakijażu, bo jest to taki produkt, który sprawdzi się zarówno w pielęgnacji porannej do oczyszczania, ale również do dwukrotnego mycia w pielęgnacji wieczornej.
To jest taka otulająca emulsja, tak bym ją nazwała, bo nawet po zmyciu daje takie uczucie ukojenia.
Tak. Już właśnie na tym etapie mycia ta skóra jest właśnie nawilżona i zregenerowana. Kolejnym preparatem, który jest bardzo istotny, jest to krem, który powinien być stosowany zarówno w pielęgnacji porannej i wieczornej. I jest to krem Eveline właśnie z ceramidami, ale również mamy tutaj kwasy omega trzy sześć dziewięć, które będą pięknie właśnie odbudowywać ten płaszcz lipidowy skóry. On ma taką bogatą konsystencję, dzięki czemu mamy uczucie takiej właśnie otulonej, nawilżonej, zregenerowanej skóry, ale również on się bardzo fajnie wchłania, więc nie ma takiego uczucia tłustości, mimo tej bogatej konsystencji.
Mhm.
On ma także madekasozyd, więc bardzo fajnie również regeneruje takie przebarwienia pozapalne na skórze i szybko właśnie wycisza wypryski, które są obecne.
A jak chcemy połączyć przyjemne z pożytecznym, to siadamy sobie, słuchajcie, na kanapie albo w fotelu i nakładamy maseczkę.
O tak, przy serialu czy... <laughs>
<laughs>
Tak, więc przechodząc płynnie do tematu masek, mhm. mamy tutaj trzy propozycje. Dwie maski z Mediheal. Są to maski, które właśnie mają działanie nawilżające, są one w płachcie. Mamy również maskę marki Wen i generalnie maski te bazują między innymi na wąkroci azjatyckiej, właśnie na trehalozie, więc będą właśnie tą skórę wyciszać, regenerować, będą podbijać jeszcze to działanie właśnie kremu, pielęgnacji i uzupełniać ją, aby ona była właśnie taka kompleksowa. I taką maskę sobie właśnie zostawiamy na dziesięć piętnaście minut i po tym czasie już sobie właśnie ją zdejmujemy i możemy...
Ja bardzo lubię też właśnie maski w płachcie.
Tak.
Zawsze jest też takie wtedy a la spa, ukojenie, mamy chwilę dla siebie.
Me time. <laughs> Tak.
Właśnie to dla też rozmawiając, jak rozmawiałyśmy o stresie, no to właśnie taka maseczka, jakiś balsam.
Tak. Tak. Czas dla siebie.
No.
A że w tej maseczce za bardzo chodzić nie można, bo wiecie, może spaść, więc <laughs> jesteśmy...
No właśnie, to trzeba leżeć. <laughs>
Pozostając w temacie takiej bazowej pielęgnacji, to takim ostatnim krokiem, ostatnim produktem, który jest najistotniejszy i najważniejszy, jeśli chodzi o tą odbudowę bariery hydrolipidowej, jest to ochrona przeciwsłoneczna. No i tutaj właśnie polecam krem z CeraVe, który poza taką standardową ochroną przeciwsłoneczną również zawiera ceramidy, które także będą wspierać właśnie tą regenerację skóry i nawilżanie.
No i taki krem stosujemy sobie rano. Dodatkowo on też będzie właśnie niwelował ten szkodliwy wpływ wolnych rodników, które są produkowane pod wpływem podwyższonego poziomu kortyzolu, jeśli chodzi o stres w naszym organizmie. Więc też dodatkowo redukujemy to takie działanie podrażnienia, przesuszenia skóry, która w tym okresie jest właśnie nasilona. Jeśli chodzi o temat wolnych rodników, to poza taką ochroną przeciwsłoneczną również możemy dodatkowo się wspomóc poprzez dostarczanie skórze, zarówno tak jak tutaj rozmawiałyśmy w zbilansowanej diecie, właśnie witamin i antyoksydantów, również możemy takie witaminy dostarczać w postaci na przykład serum z Nacomi z witaminą C piętnastoprocentową. Chodzi o to, że to witamina C będzie zarówno miała takie działanie właśnie rozjaśniające tą skórę, wyrównujące koloryt, ale także pobudzające mikrokrążenie, redukujące ten stan zapalny, zaczerwienienie na skórze, ale także będzie wspomagać skórę w produkcji ceramidów, więc też będzie poniekąd wpływało na nawilżenie skóry, regenerację i na działanie anti-aging.
Rozjaśniające. Mhm.
Więc tak naprawdę witamina C jest super składnikiem dla każdej skóry.
A co możesz polecić na niedoskonałości, bo często się pojawiają właśnie?
Tak. Jeśli chcemy poradzić sobie właśnie z takimi wypryskami, które pojawiają nam się w skórze, bądź właśnie z takimi świeżymi przebarwieniami pozapalnymi, to fajnym rozwiązaniem będzie kwas traneksamowy.
Mhm.
No i tutaj mamy produkt Bandi, który właśnie ten kwas traneksamowy zawiera. Taki produkt możemy zaaplikować na całą skórę twarzy, ale również możemy go zaaplikować tylko punktowo na te miejsca, które są wypryski, bądź tam, gdzie są przebarwienia.
Mhm.
No i generalnie najlepiej stosować taki produkt z kwasem na całą noc.
Mhm.
Początkowo proponuję stosować go tak dwa razy w tygodniu, żeby móc zaobserwować, jak ta skóra reaguje.
Mhm.
I zarówno witaminy C, jak i kwasu traneksamowego nie wdrażamy właśnie wcześniej niż po tym miesiącu odbudowy i regeneracji tej bariery hydrolipidowej, aby faktycznie ta skóra e, mogła się wyciszyć i uspokoić i żeby mogła przyjąć faktycznie te składniki aktywne tak, jak tego oczekujemy.
Czyli podsumowując, staramy się w miarę oczywiście możliwości zredukować stres, znaleźć czas dla siebie, wyjść na spacer, zredukować te nawyki, które no nie pomagają naszej skórze czy włosom, ale czasami oczywiście bywa tak, że na własną rękę nie jesteśmy w stanie nic sobie już pomóc.
Mhm.
I wtedy wizyta u specjalisty. Nie boimy się tego, tylko właśnie szukamy pomocy u kogoś, kto nam trochę lepiej doradzi.
Tak, tak. Tak, przede wszystkim jeśli zmagamy się z takim nadmiernym wypadaniem włosów czy problemami właśnie skórnymi, warto zgłosić się na wizytę do specjalisty, czy też dermatologa, czy trychologa, który przede wszystkim przeprowadzi wywiad i na podstawie analizy badań rozpisze kurację, e, aby przede wszystkim znaleźć przyczynę problemu i działać tak, e, kompleksowo.
Mówisz o, o znalezieniu um, przyczyny.
Często przyczyna siedzi tutaj, więc jakby też pamiętajcie o tym, że tak jak wspomniałaś o wyrywaniu włosów, wydaje mi się, że cały początek jest właśnie w psychologii na przykład, więc tutaj warto też zadbać o głowę, nie?
Tak, tak. Trzeba... Dokładnie. Mhm. Tak, to wszystko jest właśnie, tak, to wszystko jest ze sobą bardzo połączone. Trzeba sobie pomóc też od tej strony.
Mhm. Myślę, że to jest bardzo ważne, nie wstydzić się, to jest żaden wstyd, wizyta u psychologa, a, a naprawdę jakby może naprawdę bardzo pomóc.
Tak. Mhm.
Oczywiście zachęcamy do tego, żeby właśnie poszukiwać pomocy u specjalistów, natomiast tutaj no, dziewczyny zaproponowały Wam masę rozwiązań, które można wdrożyć na własną rękę w domu. To dziewczyny, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Myślę, że zarówno widzowie, jak i ja sama tutaj dzisiaj sporo się nowego i ciekawego dowiedziałam.
My też Ci bardzo serdecznie dziękujemy, a Wy, e, jeśli macie jakieś pytania, to śmiało je zadawajcie i wspólnie z Sylwią postaramy się na nie odpowiedzieć, aby Wam pomóc.
Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zostawieniu suba oraz wciśnięciu dzwoneczka.
Do zobaczenia.